Cześć, witajcie, z tej strony The kamos z kolejnym odcineczku na moim kanale z FIFA Mobile. Zanim zaczniemy sam test Mohameda Salaha, chciałem wam pokazać, że udało mi się odbudować ligę, dobrze prosperuje, w końcu wróciła dobra liga, która będzie wygrywać, także jeżeli by ktoś chciał dołączyć, zapraszam bardzo serdecznie. No ale lecimy już do składu, bo zaszły małe zmiany. Tak wyglądał ostatnio mój skład, dobiłem 100 overall na ostatnim odcineczku, a na tym udało mi się trochę zupgrade'ować. Tak wyglądał skład. A teraz zakupiłem trzech nowych zawodników, no i pierwszy to będzie za Nakatę, wjedzie tutaj Khazri, także nie wiem, czy go się tak czyta, ale w sumie nieważne, Khazri wjechał i jest dosyć spoko, dosyć dobre strzały, szybki jest, no i za Fabiańskiego wjechał Oblak, dosyć przydatny, polecali mi go ludzie na live'ie, no i za Rashforda wjeżdża Zaha, którego trafiliśmy wczoraj na live'ie. I tak, 103 overall, muszę jeszcze zupgrade'ować boosta, ale nie mam aktualnie pieniędzy, także tak się prezentuje składzik. No i zobaczmy na samego Mohameda Salaha, bo na nim się dzisiaj skupimy, na jego statystykach i przetestujemy sobie m.in. jaki jest szybki, czy dobre strzały, czy dobre wykończenia, wysokie agility, także to wszystko przetestujemy sobie zaraz. I muszę powiedzieć, że bardzo przyzwoita karta, wysokie wykończenia, dosyć niski zawodnik, ale to nie o to chodzi. Ogólnie statystyki, wysoki dribbling, dosyć dobra kontrola piłki, naprawdę bardzo ciekawa karta, 100 overall. Wiem, że to bardzo dużo osób tego zawodnika trafiło, no ale dla mnie jest to coś niesamowitego, ten zawodnik także. A tak w międzyczasie otworzymy sobie jeszcze jedną paczuszkę, co nam dropnie, może jakiś zawodnik 90 i jest! Jest! Wanyama trafiony po raz drugi u mnie już na kanale i tak, i przechodzimy sobie do samego meczu, testu Salaha, zobaczymy. Zazwyczaj robię nim na początku od razu akcję i zobaczmy, Salah biegnie, drybluje, przedryblował dwóch, trzech i jeszcze dwóch przeciwników, ale chyba ich ominie i strzela. No i pierwsza brameczka Salaha na początku meczu, także bardzo mnie to cieszy, pierwsza szybka akcja, no i szybki gol, tutaj troszkę przyspieszył i teraz wykończenie strzału, bardzo ładnie. Także strzały i wykończenia już spoko. Nie zauważymy aż tak bardzo tego przyspieszenia Salaha, ale teraz choćby przyspieszenie i podanie, no i tutaj bym mógł trochę przyspieszyć, przyspiesza właśnie i jednak zwrot robi i podkręcenie piłeczki i kolejna bramka, fajnie z woleja w okienko, piękne strzały. No muszę powiedzieć, że Salah naprawdę jest bardzo dobrą kartą, to pokazuje też na boisku, no tutaj popchnął, ale to mniejsza o to, nieważne, tego nie było, to się nie wytnie, <laughs> żartuję. No. I tak, lecimy z kolejną akcją, zobaczmy Origi. Szukałem tutaj jak zwykle Salaha, bo właśnie go dzisiaj testujemy. Kolejne wypuszczenie tutaj Salah i strzał. I tutaj chyba troszkę za mocno, bo zrobił niestety crossbar challenge, a ta piłka już nie wpadła po dobiciu z główki. No niestety wielka szkoda, bo byłaby naprawdę ciekawa bramka. Wczoraj była taka ciekawa bramka na live'ie. No i tutaj głupie podanie, nie wiem, co tu w ogóle zrobiłem.
I cyk, przejęcie Zaha, podanie, no i znowu taka fajna akcja, tutaj Salah pokazuje speeda, dolatuje do piłki i przechodzi do środka, no i to było znowu kolejne podkręcenie, kolejna bramka Mohameda Salaha, pięknie, jeżeli chodzi o niego, o jego podkręcenia piłki, jest to naprawdę ciekawa sprawa, bo potrafi piłkę naprawdę wysoko podkręcić i bardzo dobrze, żeby wpadła jeszcze, także to jest coś, co ja lubię, strzały z dystansu, podkręcenia piłki, to jest moja chyba specjalność w FIFA Mobile 19, także jak dla mnie to ta karta naprawdę jest dosyć przyzwoita. No i teraz przeciwnik leci z akcją, zobaczmy, co z tego będzie. Nie ma akcji, bo Sanchez przejął, ale jakiś tam faul, ale to niestety faul przeciwnika. No i my mamy piłkę, rozpoczynamy kolejna. Tutaj Kevin De Bruyne, przepraszam, przy piłce, no i Khazri do Salaha, znowu Salah obiega obrońcę, pyk i schodzi do środka, co z tego będzie i nieudany dribbling tutaj Mohameda Salaha, ale też wbiegłem centralnie w przeciwników, także to nie mogło się udać. No i teraz szybko próbujemy przejąć piłkę, żeby coś jeszcze z tej akcji wydobyć. I cyk, Kevin przejął piłkę i teraz Origi podaje do Mohameda Salaha, może teraz na spalonym teoretycznie, ale i bramka. Nie wiem, bo teoretycznie powinny pokazywać spalonego, ale jest bramka. Nie wiem, jak to się stało. Podkręcenie jak zwykle pięknie, bramkarz tego nie był w stanie już wyciągnąć. No i mamy brameczkę na 4-0. Teraz może jeszcze jakaś piąta bramka. Zobaczmy, czy może coś z tego będzie. 88 minuta. I tutaj Origi na Salaha. Salah, kolejna akcja ostatnia, no i strzał. Bardzo ładny strzał, 5-0, pięknie. I tak się w sumie chyba zakończy już ten mecz, bo raczej już nie zrobimy szóstej bramki, ale piękny, to jest 5 bramek Mohameda Salaha w tym meczu i muszę powiedzieć, że naprawdę karta imponująca. Man of the match Salah, no nie ma co dużo mówić. I co? I to by było w sumie na tyle w tym meczu. Moim zdaniem Salah naprawdę dobre strzały, szybki jest, dribbling, no też niczego sobie, bo 140 chyba driblingu z tego co pamiętam, czekajcie. Driblingu Mohamed Salah ma. Okej, Mohamed Salah ma 140 driblingu, także dribbling też niczego sobie. No naprawdę bardzo przyzwoita karta. No i dużo nie mogę powiedzieć, jest po prostu egipską bestią z Liverpoolu. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i czekajcie na kolejny odcinek. Kolejny odcinek jutro. Na razie, cześć, pompa. Zostawcie też suba. Na razie, yo, ziomeczki. Pa.